Tutaj też naszym zadaniem jest wskazać liczby niewymierne, czyli zobaczcie, jeżeli chodzi o podpunkt A, no to nie wykonamy tutaj żadnego odejmowania, nawet gdybyśmy tutaj dopisali sobie jedynkę w mianowniku i sprowadzili to do wspólnego mianownika, to i tak odejmowania tutaj nie wykonamy, to po prostu będzie liczba niewymierna. Natomiast troszkę inna sytuacja jest tutaj, bo pierwiastek z 9 wiemy, że jest równy 3. Między tym ułamkiem a pierwiastkiem znajduje się znak mnożenia, czyli to możemy zapisać jako 10, dodać 2 trzecie razy 3, czyli razy 3 pierwsze. Możemy to sobie skrócić. No i mamy 10 plus 2, czyli 12. A 12 można zapisać jako ułamek taki na przykład, czyli jako 12 pierwszych, czyli to będzie przykład liczby wymiernej. Może zaznaczmy sobie kółeczkiem te przykłady, gdzie będą liczby niewymierne, czyli to, czego szukamy. No dobra, mamy podpunkt C, no to spójrzmy. Pierwiastek z 16 drugiego stopnia, tak? To jest pierwiastek kwadratowy, to będzie 4. Dodać dwa pierwiastki z 14. No 14 można byłoby co prawda zapisać jako 2 razy 7, no ale pierwiastka z tego nie wyłączymy. Czyli zostawiamy to w takiej postaci i to będzie przykład liczby niewymiernej, czyli mamy podpunkt C też zaznaczony. Następnie tutaj między jedną drugą a tym pierwiastkiem mamy mnożenie, czyli mamy tak, 1 druga razy pierwiastek kwadratowy z 4 to będzie 2, czyli zapiszmy jako 2 pierwsze, odjąć pierwiastek drugiego stopnia ze 121 to będzie 11, tak? No bo 11 razy 11 to właśnie 121. Czyli mamy tak, tutaj sobie skrócimy przez 2, czyli mamy 1 odjąć 11, czyli minus 10, a minus 10 to minus 10 pierwszych, tak możemy sobie zapisać, czyli to jest liczba wymierna. Spójrzmy dalej. Pierwiastek trzeciego stopnia z 9, to tutaj sobie nic nie wyłączymy, zostaje to już w takiej postaci, czyli to będzie liczba niewymierna, to zaznaczmy. No i teraz tutaj mamy tak 15, dodać 6 razy, no i pierwiastek z 27 to będzie 3, no bo 27 to jest 3 razy 3 razy 3, czyli możemy zapisać, że tutaj pod pierwiastkiem, o, mamy taką sytuację, tak, bo da nam to 27, czyli pierwiastek trzeciego stopnia będzie równy 3, czyli mamy 15 dodać 18, czyli 33, co możemy zapisać jako 33 pierwsze na przykład. No i tutaj już widać, że to będzie liczba wymierna.